Bobix, już 2 tygodnie nie ma CS-a. Gdzie jest CS? Ja się kurwa grzecznie pytam. A w dupie. Jak będzie chciał, to wrzuci.
No to lecimy z CS-em.
Boom! Headshot!
Siemaneczko, ty Bobix i witam was w Counter Strike Global Offensive. Tak, lecimy sobie na deathmatchu. Wow, zamówiłem się. I kurczę, szkoda, że wziąłem AK. Patrzcie, to jest takie, chcieliście odcinek, jak ja sobie trenuję, żeby nagrać przy okazji, jak sobie tak, wiecie, trenuję. Wow, z każdej strony mnie zjechali i coś mi, Counter Strike, coś mi się tutaj, FPS coś mi spadają. Jak sobie trenuję, chcieliście odcineczek, więc spoko. Patrzcie, tak go zabiję. Kurwa. Spierdzielaj. Oj, widzicie? Celność, wszystko, mówię. Ja zabiłem go, okej, super. Celność, wszystkiego po trochu. Tylko że oni mają jakieś inne bronie. Nie wiem, jak tutaj mogę zmienić broń. Tape guns. Czy muszę wpisać guns? Okej, guns, ta? Czekajcie. Guns. O, kozacko. Wezmę sobie dwójeczkę. Mam do niej skina, jedyneczka, okej. Pięknie. Wow! Jest, od tyłu mnie zaszczelili, a to chamy bezczelne. Zmieniam sobie celownik, bo mówiliście, że zmienię celownik i jak widzicie, gra mi się z nim o wiele lepiej, bo mam jedną kropeczkę i tą kropeczką mogę sobie robić, co mi się podoba. Więc jest spoko. O kurde. O, tu trzeba! Wow! Się pojawił. To jest właśnie fajna rozgrywka, bo nigdy nie wiecie, kiedy się ziomek pojawi. Wow, tak jak teraz na przykład. I trzeba szybko refleks. I na takich mapach sobie trenuję refleks, żeby nie było. Więc to trzeba ogarnąć. Jak chcecie, kurde, możecie mi napisać. Jak tego nie zabijesz? Jak najlepiej sobie czułość ustawić. Oni mają inną broń, czekajcie. Guns. Trójkę mają. Ta? No, oni na trójce grają. Będziemy... Ty tą broń już nie grałem, przyznam. Dobra, poszedł, jeden. Tam jest drugi. No ej, dajcie mi tu ugrać coś, chamy. Masakra. Ej. Spierdzielam stąd. Spierdalaj szybko, kurwa. Się zajebią. Jak mówię, CS-ik to jest takie, będzie u mnie na kanale, że tam będą jakieś przekleństwa i tak dalej. Ja, pojawił się tak z dupy, że się wyrażę. Gdzie oni wszyscy są?
No, Bobix! No jakbym go nie zabił, to bym się pociął masłem. O! Widzicie? I mój refleks. Patrzyłem się na niego, a go nie zauważyłem. O to się schodzi na tych deathmatchach. Kurde. Masz giń. Heada. I mówicie, że celował w heady i tak dalej. Wow! Wydupiaj! Uciekaj szybko! Jest! Pięknie! Wow! Aj, musiałeś przeładowywać. Pięknie. Giń! Ach! Nie jest łatwo, koledzy. Nie jest łatwo. Dobra, Bobix go zabił. Uciekaj szybko. Tutaj trzeba... Mówię wam, jakąś czułość muszę sobie ogarnąć. No nie wszędzie się mogą pojawić, nie? O, tak jak na przykład ten tutaj. Dobra, pięknie. Zabity, zastrzelony. Wow! Giń! Wow, giń! Ej! What the fuck? <laughs> Nie zauważyłem go. Mówię wam, coś z czułością. I tutaj muszę strzelać wszystkich. Nie ma, że mój, nie mój. A! To jest głupio, że się pojawiają od razu, nie? Wow! Pięknie! Dobra, no ja tak sobie na co dzień praktycznie trenuję. Trochę tutaj zagram normalnych meczy, trochę właśnie w takich. Jeżeli wiecie, mam nie ten dzień na granie na takich fuck, turniejówek, to gram sobie takie. Teraz nie miałem czasu na turniejówki, widzicie, nie idzie mi nawet teraz na deathmatchu. Au. Ty, a może tak z AWP podejść? Ej. AWP wezmę. Jak się da. Guns. Guns, guns, guns. Ach, nie da się, dobra. 9, 9. Nie da się, trudno. Wow! Masz! Dostałeś heada. O, tu był ziomek! Widzicie? To jest przerąbana sprawa. Ej, super, mi się podobają te deathmatche. Nie wiem. Mówię wam, nie? Fuck. Wow! Jak tego nie widziałeś? Bobix! A! Tu się dzieją rzeczy takie, że... Uciekaj. Pięknie. Jak tego bym nie zabił, by się poszedł pociąć masłem. I celownik wyżej, celownik wyżej. Zawsze mam ten kurczę kłopot z tym celowaniem. To ktoś kogoś zabija. No czemu się pojawiacie tam, gdzie ja jestem? Ziomek, strzelają w ciebie. A to, że ty masz... Jak nie za wysoko, to za nisko. Ziomki na TS-ie mówią, żeby sobie też zrobił taką kropkę na monitorze, tylko że trochę większą. I będzie mi się o wiele lepiej grało. Pięknie, zabiję go stąd. Wow. Wow! Nie! Nie! Masz na kosy, chodź! <laughs> No nie mogę w niego... Jest, udało się. No a ten mnie zabił teraz. No, zobaczmy moje staty. No Bobix, no 13 na 37. Mistrz. Ej, zabiłem go. Ja mówię, coś z tą czułością, na 100%, bo... Wow! Jak się wystraszyłem go. Z tą czułością, jak sobie poprawię czułość, to pewnie będę jakoś lepiej sobie grał. Pięknie hedzik poleciał. No. Ty kamuflażu jeden! Masz, giń. Niektórzy mówicie, żeby nie skakać. A aż niektórzy mówią, że skakać, kucać, robić co się popadnie, ja tam gram, wiecie, tak. No mówię, refleks trenuję. A na takich deathmatchach. No to jest właśnie dobre. Bo na turniejówkach nie mogę <laughs> potrenować, kurczę, refleksu, bo tam już się liczą staty, a tutaj jak zdupicie, no to co się stanie? Nic. Nic się nie stanie, jak zdupi wasza drużyna. O, patrzcie, ten się pojawił. Tego nie mogę trafić. Ogarnij, myszka. Wow! Pięknie. Bobix. No ej, celowałem, <laughs> miałeś głowę! Kurde. Giń. A, stąd. Och. Przeładowywuj. No, pięknie to Bobix grałeś. Znakomicie. To też. A to już nie. <laughs> Bobix to się ślama. Skąd oni mają te bronie? A, z dwóch stron mnie wzięli. Kurde. Dostał heada. No ten z kosą wszystkich! Z kosą mnie zjechał! Jeszcze mogliby zrobić tryb na... Wow. Otrzymano zaproszenie do grupy Steam, a... Co mnie to interesuje? Patrzcie, tak już dobrze gram. Au, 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 au. Pięknie! Jakie lecą tutaj banie. Uuu, to już mi się nie podobało. Bo więc nie podoba nam się, jak klamisz. Ale chcecie CS-a? Refleks. Możecie mi powiedzieć, jak lepiej celować te heady. Jakieś porady kosmiczne? Bo takie widzicie, ja trafiam szybko na ten refleks, jak trenuję. I nie trafiam heada, tylko koło nich najczęściej. I nie wiem, czy jak strzelać, to już przytrzymać ten klawisz, czy wiecie, jak spamować. Wow, wow. Wszędzie mogą być. Uciekam stąd.
To, co robię, jest złe. Giń. Giń, szmato. Ty też! No dostałeś 3 razy w heada. <laughs> Nie, podniosę jakąś broń śmieciową akurat. Jak mi skończy przeładowywać. Skąd on ma AWP? Pięknie! Trzymaj tak jak wysoko, tak jak tam ci gadali. Wow! Ah! Wow! Giń! Jest, dobra. Kurde, zrobiliby jakiś tryb, gdzie się nie przeładowywuje się. Mam za głośne słuchawki i się będę jąkał. Nie wiem, możecie mi napisać, czy też tak macie, że jak słyszycie na przykład samych siebie. Pięknie, za 50 razem. Czy jak słyszycie samych siebie, to nie umiecie rozmawiać. Albo jak macie coś za głośno. Tak nie rozumiecie, jak nie słyszycie, co mówicie? No nie! Ziomek! Aj, szybko kosa! Muszę też ogarnąć, że jak, wiecie, nie zdążę przeładować, to żeby kosą. To gdzieś był. Wow! No patrzcie, skąd oni mają? Kurna, przytrzymaj to, cieciu! A, skałacha. Dobra. Widać, że ziomek też trenował. Wow! Refleks! No nie, no! Guns. Weźmiemy AK i Glocka. Teraz na AK polecimy trochę. Zobaczymy, czym się lepiej gra. Pięknie. Ach, seriami takimi. W tamtej było spoko, bo jak strzelaliście, to nie było słychać, że wiecie. Wow! Od razu się respię w takich głupich miejscach. Dobra, poszedł. Wow! Nie! Gram jak baba. Chociaż znam dziewczyny, co grają nawet lepiej niż ja. I wy też. Ale wiecie, każdy się uczy, widzicie, no ja sobie tu trenuję, tu coś ogarniam, bo ja tak nie jestem za CS-em. Kiedyś grałem w CS-a 1.6 bardzo dużo. Jednego zabiłem. No ej, co jest z tą myszką? Widzieliście to?
Nie, coś z czułością jest na 100%. Zmienię sobie jeszcze czułość. Guns. Jednak wolałem trójeczką. Zdecydowanie mi lepiej szło tym. No! Ej! Ogarnij! Bobix! Patrzcie. Pięknie! Jesteś mistrzem, jesteś mistrzem, jesteś mistrzem. Wow! Nie przeładowywuj teraz! Ty tempa pipo. Dobra, teraz spróbuję sobie z tego. Walną tak serią. Wow! Nie zauważyłem go. Refleks, refleks! Ćwicz refleks. Pięknie. Ej, nie, dlaczego oni czasami na deathmatchach kurczę kampią? To jest śmieszne. A, ten już wiedział, że tutaj będę. Wow, nie ma tak dobrze. No dostał 3 heady. Ej, nie skacz jak debil. W cyrku nie jesteś. To jest wojna. Patrzcie moje staty. O, idziemy, pniemy się w górę. Dwóch! Bobix mistrzuniu! No flex zone. No flex zone. Patrzcie, chodzę i zabijam, nie jestem Terminator. Mówię, potrenuję trochę, to będziemy grali turniejóweczki takie. Jeżeli wcale nie pogramy. Wow! Refleks! Graj! Graj, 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 graj. Szybka runda, szybkie, szybkie mecze. Masz gin. Za 30 razem. Nie mam przeładowanej broni. No patrzcie! No co jest? Może ten celownik sobie tak troszkę większy dał. Kurna, no na heada celuj, tylko że oni idą. Ja tak na dłuższą metę, jakbym miał tak cały czas grać w CS, to ja bym w to nie grał, to jest głupie. Tak cały czas na deathmatchu. Gdyby oni się tak szybko nie respili, że wiecie, że ja idę, jednego zabijam, a zaraz za mną jest drugi. Masz, heada. Ła! O ty kurde, ananasku, śmieciu bezczelny, masz, widzicie? No i nie miałem naboi!
Jaki żal! O, to ten, co go zabiłem, teraz mnie zabił, super. I od tyłu. Co za gimpery. Masz, giń! Ty śmieciu, kurw! Pieprz się! Szmato. Giń. Ty też! No i ale go zabiję. What the fuck? Śmieciu! Giń powiedziałem, giń! Motherfucker, masz heada. No, zabił mnie z tyłu. Giń powiedziałem! No to ja zginąłem, ty kurwa. Śmieciu. <laughs> Bobix! Dzisiaj nie jest mój dzień na CS-a. Jak nie nagrywam, to gram dobrze. Wow. Siaduj. Wow! A mi się nahaczyłeś na broń! Ziomek! Wow, ty też. Ja sobie teraz pokampię. Okej. Pokampimy trochę, chłopaki. Pokampimy. Daj, lecisz. Daj, daj. A, nie mogę. Aha, bo mi zabiera HP, jak będę stał w miejscu. Szwane, szwane. Zapomniałem o tym. Masz tu chadzika. Ach! Moje skupienie na twarzy, mój wyraz twarzy, jak czasami oglądam, jak ja mam skupienie. To pizdo. Uuu. 360 stopni! Giń, sukwo! Dobra. To nie ja go zabiłem, tylko ten! Zabiłeś mojego killera. Giń. Wow, Bobix! <laughs> Kule cię omijają. Mórz, giń! No zanim on przeładuje tą broń, mówię, gdyby był jakiś no reloading. Aj, na trójce. Proszę.
Patrzcie, dodam tylko przez jedno głupie nieprzeładowanie. Au! Z tymi AWP-ami to się schowaj, ty... Ty cioto! Giń, śmieciu! Debilu. No masz. I co, zabiłeś mnie, cieszysz się? No. No co, uczę się grać w CS-a. Więc jest... No i co strzelasz od tyłu, ty śmieciu, do swoich od tyłu, ty... Gnoju. O, zabiłem go. Wow, ananasek! Reloading, reloading, reloading. A! Wow, jak się wystraszyłem! Wiecie, mnie śmieszy najbardziej, to mnie śmieszy, lubię jak piszecie, że Bobix, ty tempa pipo, nie umiesz grać w CS-a, nie graj w tą grę. Bo zupełnie było tak, że kiedyś się każdy uczył grać w tą grę. Ja przy każdym odcinku wam mówię, że uczę się grać dopiero, a wy mnie i tak wyzywacie. I to jest śmieszne, bo robicie z siebie debili. Serio, ci co mnie tak cisną, to nie, to mnie nie obraża jakoś, że Bobix nie umiesz grać, jesteś debilem. Nie graj w tą grę, idź się utop w rzece. Po prostu idą bany za to, nie? <laughs> Więc spoko. No. Ej, no patrzcie, trafiłem mu w głowę! 30 razy dostał cały magazynek. No ten to dostał tylko 3. A! No do góry! Nie, muszę ten celownik. <laughs> Oj. A czasami da się tak z ziomkami, kurczę, ty ugrać, że na same kosy gramy na deathmatchach. Grałem już tak raz. I czasami widziałem, jak tak sobie tak grali. Giń! Giń! A i tamten mnie zajebał. No trudno. Wow, tam jest jaki kamuflaż. Ah! Kurczę. No wiem, że gram w drużynie terrorystów, spoko. Nie ma, co za kampienie masz heada. Uuu! Strzelałem w niego! Motherfucker. Masz. Masz. Gorzej jak po takim czymś gracie sobie turniejówkę i zabijacie swoich. Ta turniejówka to była chyba tak. No. Kurwa.
Masz! Ja walę! Ej! To czułość, już to jest wszystko przez czułość. Muszę sobie ją zwiększyć. Tak, żeby było pyk, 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 pyk. Albo nie, zmniejszyć tak bym musiał, bo mi za szybko lata. Nawet nie, na ile mam czułość? No, i zniknął se. Cheater! Przeteleportował i był se przede mną i nagle zniknął i był za mną. Widzieliście to? Nawet na deathmatchu cheatować, ej! Jaki cheater? To nie był ten sam ziomek. On zniknął, totalnie to nie zabili go, bo by tak to się położył. Położyłby się i a tak to on sobie po prostu zniknął. No stał, zniknął i nagle się pojawił za mną. Macie! Motherfucker killer! O, tam jest ten cheater. <laughs> Wiedział, że ja tu wrócę i on też... Znaczy ja wiedziałem, że wrócę i on wiedział, że wrócę. A! Bobix. No. Pięknie. Wow! Nie przeładowywuj! Chcę jakiś no reloading. O, siema. No ej, mieliśmy być kolegami! Jeszcze 2 minutki, 2 minutki i kończymy tą kurde grę. Bo ja już mam na dzisiaj dość. Za dużo się nagrałem dzisiaj. Taki miałem spontan po prostu, żeby włączyć sobie nagrywanko, bo patrzę, kurde, 2 tygodnie temu dopiero był CS. Tak mówię, o coś tu mi nie pasuje. A! Widzicie, na początku mi spoko szło, teraz już mi nie idzie. Wow! Bobix, masz tu strzelać we wszystkich. O, ten... Jak oni to robią? <laughs> Pół godziny jednego strzelałem. Weź i przytrzymaj. A ja chcę z kosy go. Wysadziłem się! Bobix stylamo. Masz heada. Wow! Drugi. Ja nie zdążę przeładować, zanim oni mi kurde to ogarną. Kupię nawet VIPa, <laughs> żeby nie przeładowywać. Wow, to ja go zabiłem. Super. Idę stąd. Wow!
Ty szmato. 33 sekundy. Bobix, lecisz! Wow. Skąd to się to? Dawaj, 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 jeszcze Bobix jeden kill. Będziesz mistrzem. Dawaj tamtego. A nie, bo są za mną. Nie ma tak dobrze. Wow! A! 14 sekund! 14 sekund! Aj, Bobix, mogłeś skillować ziomka. No a ten tutaj z AWP, no cóż. Jest! Udało się! Jest! W ostatnich 5 sekundach jeszcze zabiłem ziomka. Antyterroryści wygrywają. No cóż. Tak, dzięki wielkie za oglądanie. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.
Gotta go fast. Gotta go fast.